Obraz o wymiarach sto dwadzieścia na osiemdziesiąt centymetrów autorstwa Magdaleny Szilke, zatytułowany Czerwony totem, powstał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w technice oleju na płótnie. Kompozycja opiera się na wertykalnym układzie trzech miękko zaokrąglonych, obłych form, umieszczonych jedna nad drugą, niczym ułożone kamienie lub figury rytualnego monumentu. Ich kształty są wyraziste, ale jednocześnie rozmyte na krawędziach. Granice zacierają się, jakby formy unosiły się w świetlnej mgle. Kolorystyka obrazu jest ciepła i intensywna. Czerwienie i róże przenikają się z oliwkową zielenią i żółtą bielą, budując atmosferę spokoju i skupienia. Obraz otacza delikatny, świetlisty gradient, który zdaje się rozlewać na ścianie galerii. Dolna część ściany została pomalowana w kontynuacji obrazu, co tworzy wrażenie, że czerwony totem wyrasta z przestrzeni, zakorzenia się w niej, wibruje z nią. To praca medytacyjna, z jednej strony minimalistyczna w języku formy, z drugiej pełna symbolicznego ciężaru. Kształty mogą przywodzić na myśl postać, figurę kobiecą, znak albo po prostu uporządkowaną energię. Czerwony totem Szilke działa jak obecność, cicha, stabilna, głęboka. To malarstwo, które nie mówi wprost, ale trwa i rezonuje z ciałem, z przestrzenią, z oddechem.